Witajcie, ja jestem Patryk, to jest kanał Buty Nie Grają, a jako że dzisiaj jest niedziela, to pogadamy sobie o N B A. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, polubić ten film i skomentować, jakiego zawodnika brakło na tej liście, a jest to lista dziewięciu największych wybryków natury w obecnej N B A. Oczywiście kolejność na liście nie ma najmniejszego znaczenia, nie jest tu ktoś większym czy mniejszym wybrykiem natury. Większość tych zawodników mogłoby iść bez castingu do X-Menów. No, niektórzy to naprawdę byliby od razu wzięci do zespołu i lataliby na misję. Ale pomijając to, zacznijmy. Pierwszym zawodnikiem, o którym wspomnimy, będzie Zion Williamson. Jak ktoś mający sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów i ważący sto trzydzieści kilogramów może mieć dosiężny wyskok czterdzieści pięć cali? No, to są rzeczy niebagatelne. Do tego jest szybki, zwinny, potrafi naprawdę dobrze kozłować, poruszać się. Trochę zaskakująca jest liczba bloków w tym sezonie, która wynosi zero przecinek cztery na mecz. No ale wiadomo, nie każdy dobry obrońca musi dużo blokować. No, to, że ktoś dużo ma bloków, nie znaczy, że jest dobrym obrońcą. Weźmy tu za przykład DeAndre Jordana. W tym sezonie rzuca dwadzieścia, prawie dwa punkty na mecz, ma osiem zbiórek, no i rzuca z pięćdziesięciopięcioprocentową skutecznością z gry. Jego atrybuty fizyczne na pewno pomagają mu w grze i na razie wydaje się, jakby na nich bazowała jego gra. Dodaje oczywiście rzut za trzy, jest i to całkiem nie najgorszy, ale jednak ta fizyczność robi tak wiele, że ten zawodnik na pewno wyróżnia się dzięki niej. Kolejnym zawodnikiem będzie Kristaps Porzingis. Niestety w tym sezonie, przez co bardzo ubolewam, bo mam go w Fantasy League, nie zobaczyliśmy go jeszcze na parkiecie, ale zawodnik, który ma dwieście dwadzieścia jeden centymetrów wzrostu, waży sto dziesięć kilogramów, chociaż myślę, że jest to zawyżona waga podana przez E S P N Reference, i ma dwieście dwadzieścia dziewięć centymetrów rozpiętości ramion, a do tego vertical większy niż Blake Griffin zanotowany, no to coś jest nie tak. Zdecydowanie łotewski jednorożec jest graczem jedynym w swoim rodzaju. Szkoda tej kontuzji kolana w trzecim sezonie i teraz ponownej w poprzednim. Jak będzie się prezentował, zobaczymy. W tamtym sezonie grał naprawdę bardzo, bardzo dobrze, w szczególności w końcówce sezonu, gdzie jego gra naprawdę robiła różnicę. Trójki z dziesiątego metra, kozioł jak rozgrywający. To jest naprawdę wybryk natury.
Kolejnym zawodnikiem będzie Bol Bol. Jest to syn swojego ojca, czyli Manute Bola, który był zawodnikiem w latach dziewięćdziesiątych. No cóż, można powiedzieć, zawodnik dwieście osiemnaście centymetrów wzrostu, dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów wagi niestety tylko i dwieście trzydzieści cztery centymetry rozpiętości ramion. W tym sezonie zagrał trzy mecze, w których rozegrał czternaście minut i w tym czasie zdobył dwa punkty, jedną zbiórkę i jeden blok. Patrząc, jak trener Malone wpuszczał go w tamtych playoffach oraz bańce, myśleliśmy, że może w tym sezonie grać więcej. Niestety no, ma ciężką li-, rywalizację u siebie w klubie. Choć teraz brak Michaela Portera juniora mógł mu stworzyć okazję do większej ilości minut. Niestety nie stworzył, Bol Bol nie gra więcej, a co za tym idzie, jego zdobycze nie zwiększają się. Jak to będzie dalej? Zobaczymy. Ale na pewno więcej od niego gra kolejny zawodnik z listy, czyli ulubieniec wszystkich zielonych fanów, Tacko Fall. dwieście dwadzieścia sześć centymetrów wzrostu, sto czterdzieści pięć kilogramów wagi oraz dwieście pięćdziesiąt cztery centymetry rozpiętości ramion. Ten zawodnik ma największą rozpiętość ramion zanotowaną w historii N B A. Będzie tutaj już na tej liście druga największa rozpiętość, ale Tacko Fall jest numerem jeden i to bez podjazdu. piętnaście centymetrów różnicy między nim a drugim miejscem. Dodatkowo Tacko Fall stojąc na płasko na ziemi ma zasięg dziesięć stóp i dwa cale. Obręcz jest zawieszona na dziesięciu stopach, czyli zasięg większy niż ob-, wysokość obręczy do koszykówki, czyli wsadza bez skakania i to serio. No cóż, zawodnikiem jest ciekawym. W tym sezonie zagrał dwa mecze, w których zagrał dwadzieścia pięć minut. Zanotował w tym czasie pięć bloków, sześć punktów i dziewięć zbiórek. Jak na swoje warunki jest zawodnikiem dość mobilnym, co jest zaskakujące. Możemy go porównać z ostatnich lat na przykład z Simbularem, który grał w Sacramento Kings. Oczywiście pewnie dlatego, że właścicielem Sacramento jest też człowiek z Indii, tak jak Simbular był. No ale tamten zawodnik to wydawało się, że umiera jak chodzi, a co dopiero biega. Tacko Fall natomiast przemieszcza się bardzo dobrze, jest nawet skoczny, nie ma tragedii. No i naprawdę bardzo dobrze czyta grę, więc może na jakiś zawodnik na dziesięć piętnaście minut na mecz w przyszłości, gdyby grał w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, oj, to by była różnica. Kolejnym zawodnikiem będzie posiadacz drugiej największej rozpiętości ramion w historii, czyli Mo Bamba. Mo Bamba, zawodnik, chociaż jego imię i nazwisko brzmi bardzo afrykańsko, pochodzi z nowojorskiego Harlemu. Ma dwieście trzynaście centymetrów wzrostu, sto piętnaście kilogramów wagi i drugą największą rozpiętość, czyli dwieście trzydzieści dziewięć centymetrów.
Długie rączki, naprawdę bardzo długie rączki. A pomijając już atrybuty fizyczne, Mo Bamba zanotował również większą prędkość w sprincie na czterdzieści metrów niż Russell Westbrook. No, jeśli przebijasz w czymś Russella Westbrooka, a w szczególności w szybkości, to znaczy, że naprawdę jesteś wybitnym atletą. A jeśli do tego masz dwie, dwustuczterdziestocentymetrową rozpiętość ramion, to masz potencjał, masz potencjał. Niestety, no nie sprawdza się. W sezonie swoim debiutanckim miał najlepsze statystyki, grał też najwięcej. W poprzednim sezonie grał średnio czternaście minut na mecz. W tym sezonie zagrał dwadzieścia dwie minuty w trzech meczach, więc nie jest to dużo, w szczególności jeśli chce być znaczącym zawodnikiem w rotacji Orlando, a jak wiemy, no ma z kim rywalizować u siebie pod koszem, bo jest tam Nikola Vucevic, który jest etatowym all-starem w drużynie Orlando. Kolejna czwórka to już jest topka nad topki i to nie tylko jeśli chodzi o warunki fizyczne, ale i o osiągnięcia. I zaczniemy od dwukrotnego M V P sezonu regularnego z dwóch ostatnich lat, czyli Giannisa Antetokounmpo, ulubieńca mojej narzeczonej i ulubieńca wielu kibiców z Grecji, to na pewno. dwieście jedenaście centymetrów wzrostu, sto szesnaście kilogramów wagi, dwieście dwadzieścia jeden centymetrów rozpiętość ramion i do tego jego kocie ruchy. Ostatnio dodał nawet trójkę, więc zawodnik cały czas się rozwija. W kontrze nie do zatrzymania. Pod koszem nie do zatrzymania. Na pick and rollu nie do zatrzymania. Potrafi kozłować, teraz już nawet rzucić. Dla niego wsad po pełnym obrocie na pełnej prędkości nie jest najmniejszym problemem. Zawodnik wyrwany z komiksów Marvela. Naprawdę ciężki do zatrzymania, jednak jeśli odpowiednio ustawimy obronę, tak jak pokazało to Miami w playoffach w tamtym sezonie, można go zatrzymać. Wokół niego jest budowana cała drużyna Milwaukee. Przedłużył ostatnio z nimi kontrakt, co na pewno właściciele Milwaukee odebrali jako największe szczęście w ich życiu, większe niż te pieniądze, które nawet pewnie mają, ponieważ ich klub na kolejne pięć lat liczy się na mapie N B A i będzie w rywalizacji o mistrzostwo, bo posiadanie w tej konferencji nawet samego Giannisa ze słabą obstawą gwarantuje playoffy i to topkę tych playoffów. Kolejny zawodnik to Kevin Durant, Slim Reaper, Snake, zawodnik, który w tym sezonie powrócił po bardzo ciężkiej kontuzji, przez którą nie grał cały poprzedni sezon. Grał w drużynie Brooklyn Nets.
I cóż powiedzieć, no dwieście dziewięć centymetrów wzrostu, sto osiem kilo, myślę, że to jest zawyżone, chociaż przy dwustu dziesięciu centymetrach wzrostu sto osiem kilo wygląda dość mizernie, ale dwieście dwadzieścia pięć centymetrów rozpiętość ramion, świetny shooter. Jego fadeawaye to jest po prostu jakaś abstrakcja. Rzut nie do obronienia. Do tego bardzo dobry kozioł, minięcie. Myśleliśmy, że po zerwaniu tego Achillesa, które przydarzyło mu się w playoffach dwa tysiące dziewiętnaście, będzie zdecydowanie inaczej się poruszał, jednak z tego, co się wydaje na początku sezonu, Kevin Durant jest naprawdę Kevinem Durantem, a takiego Kevina Duranta zawsze należy się go bać i zawsze walnie ci coś, co cię zabije. Numer dziewięć, Anthony Davis. dwieście osiem centymetrów wzrostu, sto piętnaście kilo, dwieście dwadzieścia siedem centymetrów rozpiętości ramion. Miał być rozgrywającym, ale urósł. Urósł i robi to, co rozgrywający, takiej dobrej klasy w ciele centra, więc jest miazga. W obronie zabija, w ataku łapie wszystko, dobija wszystko, potrafi rzucać za trzy, nawet game winnery w playoffach. Zawodnik kompletny i tak jak jego kolega z drużyny, czyli największy wybryk natury LeBron James, trzydzieści sześć lat, dwieście sześć centymetrów wzrostu, sto trzynaście kilo, dwieście czternaście rozpiętość ramion i gra jak zawodnik kosmiczny. Od osiemnastu lat na poziomie mistrzowskim nic się nie zmienia, zawsze gra tak samo, zawsze rzuci dwadzieścia pięć punktów, rozda dziesięć asyst i zbierze osiem piłek. No takie statsy w wieku trzydziestu sześciu lat to jest jakaś abstrakcja, abominacja i LeBron nie powinien tak grać. W tym momencie powinien już grać w szachy ze swoim młodszym synem, a starszego oglądać tylko w high schoolu. Jak wiemy, prawdopodobnie będzie grał ze starszym w jednym klubie. Czegoś takiego jeszcze nie było. No, może w A C Milanie, gdzie Maldini ze sobą grali. No cóż, z mojej strony to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.